Witajcie, moi drodzy, nadejszła wielkopomna chwila, jak to mówił klasyk, bo mam zaszczyt Wam przedstawić całkowicie nową kolekcję premium. Czapki w 100% z wełny, 70% wełny merino, 30% wełny z alpaki. Jest mięciutka, testowaliśmy ją całe wakacje, kupiliśmy miliardy różnych wełen i wybraliśmy oczywiście tę, która jest dla Was najlepsza. Jest mięciutka, nie gryzie, jest przeciepła, nie mechaci się, przynajmniej jak się jej oczywiście dobrze używa. No i jak zwykle ma przecudne kolory. Także na szybciutko, jak zwykle zakładamy, szukamy szwa, szwem do tyłu, tak samo jak wszystkie inne, tylko że nam będzie cudownie ciepło i będziemy czuli się jak prawdziwe VIPy.